Hej ludzie, Paziu tutaj. Dlaczego sobotni odcinek? Bo dzieje się tyle wokół Xboxa, że trudno byłoby tego nie skomentować. No bo jak nie skomentować tego, że Sarah Bond nie potrafi wytłumaczyć jasno, dlaczego zamknęli Tango. Studio, które zrobiło mniejszą grę i zebrało z tą grą masę nagród i ludziom się ta gra spodobała. No przecież Matt Bond na spotkaniu z pracownikami mówił, że tego potrzebują. A dzień wcześniej zamknęli studio Tango. Musiałem to skomentować, bo to się nie trzyma kupy. To tak jakby Microsoft kompletnie zgubił fokus i nie wie, co robi. Jeżeli mam być szczery, to myślę, że po prostu Microsoft przerosła ta sytuacja. To znaczy dywizję Xboxa, bo powiedzmy sobie <laughs> szczerze, dywizja Xboxa aż do przyjścia Phila Spencera to bardziej była taka PR-owa przybudówka do Microsoftu niż dywizja, która miała na siebie zarabiać. Bo Xbox zawsze tracił pieniądze, coś tam zarabiał, szczególnie w czasach 360, ale ogólnie to wiecie, tam Xbox to tam traci pieniądze, ale jesteśmy Microsoftem, to taki ruch PR-owy, takie pokazanie ludzkiej twarzy pod tytułem my wiemy, jesteśmy Microsoftem, macie nas za straszną korporację, co potrafiła wykupić chrześcijaństwo. Serio, był taki mem w latach albo pod koniec lat 90., albo na początku 2000, że Bill Gates wykupił chrześcijaństwo. I że z każdym nowym Windowsem będzie dodawana Biblia. <laughs> Ale dobra, mniejsza z tym. Ogólnie macie nas za najgorszą firmę, ale patrzcie, tu jest Xbox. Na Xboxie mamy Halo, na Xboxie mamy Forza, na Xboxie mamy Gearsiki. Lubicie te gry, prawda? I resztę gier też mamy. Polubcie nas. I tak było przez lata. A przyszedł Phil i Phil powiedział tak. Panowie, Xbox One to była straszna premiera. Ja wam nie proponuję wyjścia z tej zapaści. Ja proponuję wam podbicie całego rynku gier. I to tak na poziomie Netflixa czy Steama. Ogólnie zdominujemy rynek gier, będziemy z Netflixem gier, będzie kosmos. Zdobędziemy tyle subskrypcji, że dywizja Xboxa sama będzie samowystarczalna.
I dlatego pewnie dostał tyle hajsu. No posłuchajcie, mało kto w świecie gier może wydać 100 miliardów dolarów. To znaczy tak naprawdę tylko Microsoft. A dlaczego mówię 100 miliardów? Bo jak połączymy wszystkie zakupy Phila, to mniej więcej wyjdzie 90 parę miliardów. Plus minus 100. <laughs> Do tego dodajmy jeszcze infrastrukturę, Game Passa i grania w chmurze i tego wszystkiego, no to wyjdą naprawdę potężne pieniądze, które Microsoft włożył w Xboxa. Więc w momencie, kiedy sprzedaż konsol spada, subskrypcji nowych subskrybentów w Game Passie nie przybywa tak dużo, jak Phil zapowiadał, a do tego jeszcze koszty rosną utrzymania tylu studiów, no to góra musiała spojrzeć na dywizję Xboxa i rozkazała cięcie tłuszczu, że trzeba po prostu poobcinać te studia, które będą nierentowne albo które dopiero co zakończyły projekt i ich następny projekt będzie dopiero za 3, 4, 5 lat. Dlatego musieliśmy pożegnać Arkane'a, dlatego musieliśmy pożegnać Tango. Bo te studia nie są potrzebne, rozumiecie? To jest taka paranoja. Xbox potrzebuje gier, żeby wsadzić je do Game Passa, ale nie chce inwestować, bo już zainwestował potężne pieniądze. Słuchajcie, żeby wam pokazać, jak proste rozwiązania pozwoliłyby Xboxowi naprawić siebie, to zadałem wam pytanie w piątek. Jak byście naprawili Xboxa? I mieliście dobre odpowiedzi. Że rozłączyć Game Passa, żeby tytuły ekskluzywne Microsoftu nie były dostępne w dniu premiery w Game Passie, żeby gry były ekskluzywne dla Xboxa, a na PC lądowały po 2, 3 latach. To są świetne odpowiedzi. I te odpowiedzi by poprawiły pozycję Xboxa. Ale Microsoft tego nie zrobi, bo dla Microsoftu to byłaby porażka. To byłoby zniszczenie wizerunku i wiarygodności na polu konsolowym, może nawet u udziałowców, a to jest najstraszniejsze. Bo gdyby, słuchajcie, bo gdyby oni nie patrzyli tak bardzo na numerki, to Microsoft mógłby uratować dywizję Xboxa szybko, mógłby utrzymać te zespoły, mógłby doprowadzić do tego, żeby te zespoły stworzyły przynajmniej następny tytuł i go rozpromować. Myślicie, że Hi-Fi Rush 2 nie byłby bardziej rozchwytywany od jedynki? Oczywiście, że byłby. Bo ludzie zobaczyli, że studio od The Evil Within potrafi zrobić fajny, ciekawy tytuł, no to dajcie mi więcej tego ciekawego tytułu.
A tak to mamy takich przestraszonych graczy Xboxa, którzy jeszcze półtorej roku temu chwalili wujka Phila, że za płacenie w abonamencie mam dostęp do wszystkich gier, a ty plepsie z czerwonej czy z niebieskiej konsoli to musisz płacić w dniu premiery 200 lub 300 zł. Tak było. A jeszcze ten szlachcic z niebieskiej ziemi to kupował abonament na 10 tysięcy lat do przodu w Argentynie czy w innej Turcji. Nawet pod tym postem, co wkleiłem jako miniaturkę, ludzie pisali, dlaczego mam kupować grę osobno na Steamie, czy w sklepach na Xboxie, czy na Windowsie. Jak mogę, jak Microsoft obiecał mi, że grając w Game Passie, ja już wspieram to studio. Jeżeli Microsoft źle wyliczył abonament, to nie jest moja wina. To ja nie ponoszę winy, bo ja robię to, co Microsoft mi powiedział, że mam robić. No bo słuchajcie, no to jest paranoja. Mam mieć abonament Game Passa, który mi obiecuje wszystkie gry Microsoftu w dniu premiery dostępne od razu, bez dodatkowych kosztów, i jeszcze kupować grę na Steamie, bo Microsoft myśli, że ta gra przyniosła za mało pieniędzy. No słuchajcie, no to jest paranoja. I najgorsze jest to, że to, co się dzieje teraz z Game Passem, łatwo było to przewidzieć, patrząc na to, co się dzieje w serialach. W Ameryce już Disney łączy się z Maxem i z Hulu, chociaż Hulu został kupiony przez Disneya, w taki jeden pakiet. Nie to, że się łączą tak na stałe, tylko łączą się w pakiet. Żeby tak ludzi przekonać, żeby ludzie ich kupowali. Bo człowiek kupuje abonament na miesiąc, ogląda wszystkie seriale, które chce i kasuje. No bo po co ma opłacać z miesiąca na miesiąc? To nie ma sensu. I ludzie tak samo podchodzą do abonamentu growego. Po co mają opłacać go z miesiąc na miesiąc, jak zagrają w jedną głośną grę, która ich przyciągnęła, żeby kupić abonament i skasują abonament. Bo słuchajcie, ten sam człowiek, który robi to samo z abonamentem na filmach i serialach, będzie robił to samo na abonamencie z grami. Tylko jestem ciekaw, czy Ubisoft i Microsoft dojdą do tego, że no tak to działa. I co, wtedy podwyższą cenę miesięcznego Game Passa czy miesięcznego Ubisoft Plusa na jakieś 150 zł? Bo będą tłumaczyć, no panowie, no ludzie kasują po miesiącu, to jest tak jakby ludzie nas okradali. My musimy zarabiać na tej subskrypcji, dlatego miesięczna subskrypcja kosztuje 150 zł, ale już miesięczna przez cały rok kosztuje tylko 500 zł.
Rozumiecie? Coś takiego może nastąpić, bo nie da się wyżyć i tworzyć gier z samego <laughs> abonamentu. Szczególnie kiedy koszt produkcji gier, nie tyle narzędzi, bo niektóre narzędzia są darmowe, ale prądu, gazu, wynajęcia przestrzeni, zadbania o tą przestrzeń, wiecie, te ogólnie komunalne opłaty wzrosły bardzo mocno. I to jest problem. I nawet jak wejdzie Call of Duty do Game Passa, nie sądzę, że to zmieni bardzo mocno oblicze. Dla mnie osobiście Microsoft może stracić bardzo dużo pieniędzy, czy to jest z pecetowego rynku, czy to jest z konsolowego rynku. Bo ludzie będą po prostu ogrywali koda przez Game Passa, a nie będą płacili za niego pełnej ceny. Bo przecież to, że ludzie płacili pełną cenę za koda, to był sekret tego, że te słupki Microsoftu za gaming tak wzrosły. Bo to wszystko były przychody z Activision. Jakbyśmy odjęli Activision, to te słupki byłyby albo na jednocyfrowym plusie, albo nawet na minusie. Bo to tak wygląda, to jest taka komedia. Teraz jeszcze Microsoft stara się uderzyć w konsolę swoim sklepem, smartfony swoim sklepem przenośnym. Zobaczymy, jak to wyjdzie, ale no dla mnie osobiście Microsoft po prostu nie był gotowy na to. Na przejęcie Bethesdy i na przejęcie Activision. Bo Xbox, tak jak mówiłem, to była taka bardziej PR-owa ściana Microsoftu. I oni zawsze nie działali na pełnych obrotach, tak jak na przykład Sony działało, kiedy ścigało 360. Microsoft działał na takim, a spróbujemy, zrobimy, może później, może wejdziemy do tego kraju 2 lata później, może 3, zobaczymy, nie będzie polskiej wersji językowej, jakoś to będzie. Tak Microsoft działał, jeżeli chodzi o konsolę. Sony w czasach PS3, no przecież tak zajewaniało, jakby Sony zawsze w każdej generacji tak ciężko pracowało, to Sony by sprzedawało po 180 milionów konsol, serio. Gdyby Sony tak wtedy, tak dobrze pracowało jak przy PS3, jak przy odbudowie PS3. I kiedy, słuchajcie, macie taki zespół, który działa na pół gwizdka i ogólnie, no, Lionheada zamknęliśmy, bo musieliśmy wykazać górę, że pracujemy, ale potem tego żałujemy i potem taka ekipa dostaje Bethesdę. I słuchajcie, kiedy oni przeżywają Bethesdę, żeby ją rozprowadzić po całym ciele Xboxa, żeby to zrozumieć, jak Bethesda działa, co trzeba zrobić, gdzie są problemy, jak studia działają, to jeszcze dostali wielką pizzę w postaci Activision i im te wpychają to do gardła, bo już wypchnęli do gardła. I teraz cały Xbox siedzi z obolałym żołądkiem i stara się dojść do ładu, co gdzie się znajduje, żeby przypadkiem nie zwygrać się ze wszystkim. To jest najlepszy opis sytuacji, jaką teraz Xbox przeżywa. Czy Xbox z tego wyjdzie? Nie wiem, już teraz niektórzy mówią, że będzie Microsoft Gaming, że Xbox stanie się tylko takim brandem dla akcesoriów i dla aplikacji do Windowsa, że Microsoft następną konsolę po prostu zrobi jako taki gamingowy Surface, obrandowany Xbox Surface. Nie wiem, może to jest rozwiązanie, ale szkoda, że tyle studiów, bo ja się osobiście boję o Obsidian. Ninja Theory też, ale no bardziej o Obsidian, bardziej o inXile i inne studia, które potrafiły zrobić świetne gry, które po prostu szukały domu, który pomoże im się rozwinąć. I Microsoft gadał o tym, że będzie takim domem. A okazało się, że nie jest taki, że on nie jest mecenasem, który płaci artystom, żeby oni robili artystyczne gierki, tylko bardziej jest pijanym ojcem, który ma żonobijkę na plecach i wyciąga pasek i napieprza wszystkich, kiedy nie przynoszą piątek lub szóstek do domu. Tak to wygląda. To jest smutne. I tam było jeszcze w odpowiedziach, że czy naprawdę chcemy, żeby Xbox był odratowany. Powiem wam tak, gdyby Microsoft nie atakował tak bardzo fizycznych kopii, do tego stopnia, że w Xboxie Series X używa płyt starego typu, to znaczy starej pojemności, bo PlayStation 4 miała pojemności 25 i 50 i teraz PS5 ma 66 i 100, a Xbox Series X ma 25 i 50. Gdyby Microsoft nie atakował w taki sposób kopii fizycznych, gdyby był szczery, że na przykład, nie wiem, wsadził całego Starfielda na płytach, a nie tylko pliki do instalacji, to bym powiedział, że tak, że chciałbym, że Microsoft jest nam potrzebny, bo jest. Bo im większa konkurencja, tym my na tym zyskujemy. Tym my zyskujemy lepsze gry. Bo przypomnijcie sobie, jak świetne gry dostawaliśmy w czasach PS3 i jak świetne gry dostawaliśmy w czasach największych konkurencji pomiędzy firmami. Dlatego Xbox jest nam potrzebny, ale nie w takiej formie, jakiej jest teraz. A co wy o tym myślicie? I mam nadzieję, że macie świetne plany na ten weekend. I jeszcze do zobaczenia na giełdzie warszawskiej. Pamiętajcie, że jest w ten weekend. Trzymajcie się. Pa, pa.